Witam. Dziś zaczynamy robić komódkę. Najpierw zaczynamy kleić blaty. Tutaj poznaczyłem, tak jak widzicie, brzegi. Nie wiem, czy, czy dobrze będzie widać, może tak chociaż pod światło stoję. Po to tylko, żeby móc je kleić na przemian. Żeby nam się potem nie tworzyły takie, yy, no łuk, łuk, żeby się przede wszystkim nie zrobił, żeby nam się ten blat nie, nie zagiął. Także kleimy, potem będę omawiał dalej. Lejemy klej na krawędzie, będziemy go rozsmarowywać, tak jak mówiłem, do prasy i ściskać. Blat już ułożone mamy w prasie, teraz będziemy to wszystko zaciskać. No i czekać godzinkę, by wyjąć. W międzyczasie, nim się blaty nam skleją, ja sobie wycinam z takich kantóweczek nogi. Będą właśnie nóżki do komódki. Rysuję je raz w ten sposób, drugi raz tak odwracam. I będziemy to zaraz wycinać. Także pokażę, jak się to, to robi.
Tak wygląda właśnie nóżka już po wycięciu. I to wszystko. Musimy cztery takie wyciąć. Teraz będziemy wycinać dalej. Minęła godzinka. Będę odkręcał yy, już te blaty, zdejmował. Także muszę to wszystko pozdejmować. Tamtą już ściski zdjąłem. Jeden blacik, drugi blacik. I idę z nim na grubościówkę i przepuszczę je. Blaty już przepuściłem yy, na dwadzieścia jeden milimetrów. I potem już będziemy szlifować już na szlifierce, żeby były gładziutkie.
Blat już oszlifowany. Gładziutkie. No i zaczniemy składać pomalutku komódkę. Tu blaty już mocujemy, tak jak widzicie, na ściany. Tylna ścianka to już będzie z desek. Będziemy teraz mocować listewki. Listewki do tego, pod szufladę i pod drzwiczki. No i dalej. Przykręciliśmy już podłogę, tak jak widać. I dwie poprzeczki. Ta będzie pod szufladami. Ta na dole taka listwa, żeby oddzielić podłogę od drzwiczek. Mamy tu wycięty cokół pod szafkę. Do, nie, do niego będziemy mocować później nóżki. Nogi już przekręciliśmy, tak jak widać, <clears throat> do tego cokołu. No i tu mamy przygotowane już miejsce pod szufladki. Mamy taką deskę, do której przykręcimy szynę. I tu będą drzwiczki. Drzwiczki będziemy rzeźbić, więc troszkę to nam potrwa. Drzwiczki mamy przygotowane. Będziemy teraz je frezować. No i robić taką ramkę, a potem już rysować kwiatki. Ramka już ofrezowana. Zaczniemy rysować kwiatuszki. Kwiatki narysowane. Trzeba będzie zacząć teraz rzeźbić. Zaczęliśmy już rzeźbić. Czyli wyskubujemy po prostu materiał, który nam jest niepotrzebny. I zostaną nam płatki kwiatka. No, chyba na tym rzeźba polega. Usunąć to, co zbyteczne. Te puste pola żeśmy frezarką wybrali. Także już teraz wyraźnie widać kwiaty. No i pomalutku, pomalutku dłubiemy. Tak wstępnie jest już to wszystko wyrzeźbione. Kwiatka widać. Teraz wiadomo, wszystko to wyszlifować. A szlifowanie, no cóż, no papierem ściernym drzemy, żeby to miało gładkie, gładką powierzchnię, wszystkie te kanty ostre wygładzić, żeby to tu było pływowe i łagodne.
Już trochę podekorowane. Jak widzicie, płatki, listki. No i tło robimy teraz. Tak będzie wyglądało to już w całości. Już wstawiamy szuflady, tak jak widzicie. To na zwykłych prowadnicach. Przynajmniej są niezawodne. To druga też jest przygotowana, tylko wstawić, dołożyć. Tak jak tu widzicie, te ozdobne warkocze, listwy. No i co, już malowanie chyba tylko pozostanie. Malujemy już komódkę, drugą warstwę kładziemy. Pierwszą pistoletem, teraz już pędzelkiem, żeby taka była troszeczkę grubsza warstwa, bardziej błyszcząca. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało już w całości. Drzwiczki już też malujemy. Drugi raz. A tak wygląda komódka już z daleka z szufladkami. Komódkę mamy już gotową. Tak to wyglądają te, te drzwiczki. A to szufladki, jak wcześniej mówiłem, na zwykłych prowadnicach. No i tak w całości wygląda. Wymiary to ma osiemdziesiąt wysokości, dziewięćdziesiąt szerokości i czterdzieści głębokości. W kolorze orzech, to jest lakier Obejca. No i cóż, będziemy robić dalej.